Siemano wam wszystkim, z tej strony witam was Nikoru, a to jest trzecia część gry Machinarium. A miałem się przedstawić za pomocą Czesia, ale zapomniałem, więc może Czesio przedstaw się. Dzień dobry, jestem Czesio i właśnie spierdoliłem z więzienia. <laughs> Dobra. Czesio, nie wyrażaj się tak w ogóle. Jak ty się wyrażasz, kurczę, przy naszych widzach? No, nieważne. Um, tak, jak tutaj dobrze Czesio wspomniał, ostatnio zwialiśmy z więzienia. No i za pomocą super szczotki, co to wyglądała jak taka, nie wiem, miotła do latania albo coś ten deseń. No wydostaliśmy się kanalizacją na zewnątrz i spotkaliśmy naszego trzeciego antagonistę, czyli Zyzia. Zyzio sobie strzela z jakiejś armatki z kulkami do tarczy. No i musimy, kurczę, coś tutaj zrobić, żeby jakoś wyjść. Ale nie wyjdziemy sobie od tak, bo widzicie, on od razu wykryje. Jakbyśmy wzięli kulki, też tego nie, nie zrobimy, bo też wykryje. Jakbyśmy wzięli kluczyk, też nie wykryje, znaczy się też nie zrobimy, bo wykryje. Więc trzeba jakoś odwrócić jego uwagę, żeby to wszystko zabrać. I wtedy będziemy mogli tutaj jakoś uciec. Tu w ogóle mamy jakąś skrzyneczkę z telewizorami. Mamy tutaj kluczyk, więc ten kluczyk pewnie będzie od tego. No i będzie trzeba zrobić jakoś tak, żeby pewnie wysypać kuleczki na ziemię, zwrócić jego uwagę, ten jak pobiegnie, to łup. Więc tylko teraz jak to zrobić, żeby go stąd ściągnąć? No dobra, spróbujemy wywalić go z krzesła i wtedy weźmiemy kuleczki. Pyk. Pyk. Zabieramy kuleczki. On pójdzie teraz dłubać. Weźmiemy sobie kluczyk. A teraz kuleczki tu weźmiemy, wysypiemy. I poczekamy, aż drugi raz wróci. Na wszelki wypadek. I później zajmiemy się otwieraniem tej skrzyneczki. Nie zdążylibyśmy po prostu. Ale Zyzio jest głupi, żeby nie orientować się, że kurde ktoś go non-stop wywala. I pod, pod, podpierdziela mu kuleczki.
Dobra. Niestety tutaj się nie rozkurczymy, bo... O, tu się jednak rozkurczyliśmy. I jeszcze sobie otworzymy drugie. A co? Otworzymy sobie wszystkie. I tutaj jest o tyle fajnie, że Czesio jest na tyle inteligentny, że on sam wykrywa, kiedy powinno się wrócić. No i patrzcie, Flip i Flap, nasi koledzy z klatki. Teraz sobie pójdziemy tam do góry. No nie, no oczywiście, no Czesio musi się wyrąbać na kuleczkach, no bo jak żeby inaczej. Pójdziemy do góry i sprawdzimy, co tutaj jest. No. O, Czesio, chcesz się napić? Jesteś grzecznym chłopcem, to się napij oleju. Wiem, że lubisz. E! <laughs> Wkurzony. Zauważył, że nie ma oleju. Hmm. Tutaj za bardzo nawet nie ma co wziąć, no bo co, no mamy tą puszeczkę. No i nic poza tym. A tam jest jakiś przełącznik, zobaczymy sobie ten przełącznik. To jest chyba światło. Oj, widzicie, i tutaj się zapaliły takie neonowe wskazówki. Zobaczymy sobie jeszcze raz. One wskazują godzinę czwartą czterdzieści pięć, tak? Dobrze patrzę? Tak, czwartą czterdzieści pięć. Musimy sobie to zapamiętać, bo to może być istotne. I zobaczymy, co tu się dzieje. O, patrzcie. Hyzio i Dyzio. Co oni kombinują? Te wredne szpicruty. Te oni idą z jakąś bombą. Chyba. Znaczy się nie oni, tylko Hyzio, a Dyzio sobie monitoruje wszystko. O ciup, oni chcą wysadzić cały ten budynek. <laughs> Czesio spanikował. Dobra, Czesio, idź tam na dół. Jeszcze pójdziemy sobie do tych cel. Bo chcę pokazać też, co się stało z powodu tego, że tutaj użyliśmy te kluczyki, bo to celę otworzyliśmy, ale tam była też trzecia cela, do której możemy się dostać.
Tutaj raczej nic ciekawego nie ma. Sprawdzimy sobie. No. To jest tylko nasz ziomal, co to sobie pali szluga, co żeśmy mu z wodorostów zrobili. Tutaj byli Flippy Flap, więc tutaj też nic ciekawego nie ma. <laughs> Nie no, nie mogłem się powstrzymać. Uwielbiam po prostu minę Czesia, jak robi kopę. A tutaj mamy trzecie drzwi. Widzicie? Ich nie otworzyliśmy. I teraz widzicie, po co nam była ta godzina. Tutaj wprowadzimy czwartą czterdzieści pięć. Pyk. I mamy otwarte drzwiczki. Super. I teraz mamy minigierkę. Minigierka polega na tym, że wszystkie zielone kuleczki musimy ustawić do zielonego trójkącika. Nie jest to specjalnie jakoś trudne, ale może być czasochłonne dla tych, którzy nie mają po prostu tego, jak to się mówi, wyobraźni takiej obrazowej. Tak to można ująć jakoś. To jeszcze weźmiemy tutaj. To obrócimy tu. Chociaż trochę do bani to zrobiliśmy, ale dobra. To teraz obrócimy to tu. Hmm. Kurde, bez sensu. Jak to to wszystko poobracać? Bo to nie jest trudne, wiecie, tylko to jest czasochłonne po prostu. O. Teraz tu trzeba jakoś to poobracać. Dobra, i teraz tu jeszcze raz. No, wychodzi na to samo. Dobra, zróbmy tak. No i tu zostaje ta jedna kuleczka. Cholewcia jasna. To jest trochę czasochłonne, wiecie. Nie lubię takich zadań, które są strasznie oczywiste, a są strasznie czasochłonne.
No ale już to mamy prawie. Mamy, <laughs> haha. No i co dostaliśmy? Spluwę. A, widzicie, teraz do, dopiero dostrzegłem, po co mieliśmy tam iść do Flipa i Flapa. Bo tutaj, moi drodzy milusińscy, mamy prze-, przeciskacz klozetowy. Zobaczymy, czy da się... No, nie chcę użyć. Ale ty jesteś niedobry, wiesz? Tak nabrudzić i jeszcze nie wyczyścić po sobie. No i teraz mamy spluwę na przyssawkę. Jopikajej. Ależ to kurna pasjonujące. W ogóle miło mnie zaskoczyliście, że aż tyle pozytywnych, znaczy się aż tyle. Praktycznie ani jednej negatywnej opinii odnośnie tego, że robię dla was Machinarium i botanikę. Wam się to wszystko podoba, co mnie bardzo cieszy. Botaniki dzisiaj nie zrobię, bo jest północ, a chcę jeszcze ze swoją kobietą pogadać. Ale botanikę postaram się dla was zrobić w środę, o ile nic mi nie wypadnie. Bo w środę powinienem też mieć pustą chałupę. Chyba że nagram dzisiaj jeszcze botanikę, ale znacznie później. Może ranem, tak przed pójściem do pracy, nie wiem. Zobaczymy. W każdym razie, co my tu mamy? Mamy pieseczka. Mamy tutaj beczkę z oliwą i tu mamy jakieś te kartony. Pójdziemy, zobaczymy. O, a tu pani stoi z parasolką. Rozgląda się i gwiżdże. Najprawdopodobniej poszukuje pieska. Zaraz zobaczymy. Tak, Czesio chce parasolkę, żeby przejść przez ten, ten zalew, a ona chce pieska odzyskać. Więc po to właśnie będzie nam ta spluwa z przyssawką, że spróbujemy pieska złapać na spluwę z przyssawką. Ale on się schowa za beczkami, wredny chyba. No właśnie, on jest schowany za beczką. Więc go nie, nie wyciągniemy stąd. Więc wejdziemy sobie tu. Albo nie, albo nie wejdziemy sobie tu. Będziemy po prostu pchali te skrzynie.
Żeby tą jedną ściągnąć, bo na górę musimy tutaj wejść. Ale nie mamy jak, bo ta skrzynia stoi na drugiej skrzyni i Czesio nawet jak się rozciągnie, to tam nie wejdzie. A tutaj patrzcie, mamy elektromagnes. Więc przyciągniemy jedną skrzynkę elektromagnesem. I tutaj mamy kolejną minigierkę, która jest strasznie wkurzająca. Czyli musimy wszystkie strzałki, które są na czerwono, ustawić na dole, a wszystkie, które są na żółto, na górze. No i już spieprzyłem, to już widzę. No i znowu spieprzyłem. Już nie pamiętam, jak to się robiło. A, widzicie? Nie mogą być dwie koło siebie. Trzeba zrobić jakoś tak. Teraz to już w ogóle bez sensu zrobiłem. To powinno być tak, tu tak, tu tak i tu tak. Ok. Teraz tu, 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 idziemy tu, tu, tu. O, proszę, o to właśnie chodziło. Przyssał i teraz podciągamy do góry. I teraz pchamy tylko tą jedną skrzyneczkę. Skrzyneczkę, kurna, ta skrzyneczka większa niż Czesio. <coughs> Przepraszam za pocharliwanie, ale od ponad tygodnia mam zapalenie oskrzeli i mam zapchane flegmą płuca, więc jeżeli tutaj raz czy dwa odkasznę, to wybaczcie mi bardzo, ale to nie było zamierzone. No, tak to jest niestety zimą. A w ogóle odnośnie zimy, właśnie, powiem wam szczerze, że dzisiaj mamy nadzwyczajny dzień, dwudziestego pierwszego stycznia dwa tysiące trzynastego roku i pierwszy raz od dwudziestu czterech lat mojego życia widzę takie zjawisko w Katowicach. Nie wiem jak u was, ale u mnie w Katowicach wydarzyło się takie kurna zjawisko, że normalnie aż nie wierzyłem. A mianowicie co się stało, to wam zaraz powiem, bo tutaj chcę wyjaśnić najpierw gierkę. Mamy tutaj, jak widzicie, światełka.
I tutaj mamy tą beczkę z olejem. Jak widzicie, jak naciśniemy, to leje kropelkę oleju. I tu jak przemieścimy, to ona idzie w górę. Czyli tam, gdzie idzie strzałka tutaj na górze, widzicie? Podświetla się lampka, gdzie beczuszka wypływa. I teraz musimy zrobić tak, żeby tą beczkę z olejem dostawić tutaj, żeby wylać olej na ziemię i jakoś zwabić tego pieska. Dlatego przywrócimy sobie do pozycji początkowej najpierw, czyli tu, a później pojedziemy tutaj na skos. Jak widzicie, też tych żaróweczek jest ograniczona ilość. Tu mamy idealnie w lewo, więc tu troszkę w dół i jedzie. Tutaj powinna wylądować. A teraz wracając do zjawiska. dwudziestego pierwszego stycznia dwa tysiące trzynastego roku i słuchajcie, zjawisko takie, że mi normalnie myślałem, że za przeproszeniem ocipieje z wrażenia. A mianowicie, o patrzcie, piesek już poczuł olejek. Dobra, wystarczy. A mianowicie, wiecie, rano pogoda normalna, jak to pogoda, nie? Odwilż, czyli deszcz pada, jest w miarę ciepło i tak dalej. I słuchajcie, nagle, gdzieś koło, nie wiem, szesnastej, siedemnastej, wychodzę w robocie na faję i słuchajcie, ja wychodzę, ja ci patrzę, a tu kurna wszędzie szklanka. Wszystkie chodniki w szklance, e, nawet śnieg zamrożony na lód, wszystko w lodzie. Słuchajcie, co się okazało. Doszło do takiego ciekawego zjawiska, że najpierw padało cały dzień, a później nagle temperatura tak yy, opadła, że ten deszcz momentalnie się zamrażał. Momentalnie się zamrażał. I słuchajcie, doszło do sytuacji takiej, że wszystko jest zamrożone. Chodniki są zamrożone, śnieg jest zamrożony, samochody są zamrożone. No słuchajcie, przecież jak patrzyłem, jak mój szef dzisiaj, no wiecie, odśnieżał samochód, szkrobał szyby i tak dalej. Tak, szkrobał. Ja nie, nie, nie wiem, czemu zawsze mówię szkrobał zamiast skrobał. Szkrobał szyby. To kurna myślałem, że po prostu on tam nie wyjedzie w ogóle na żadne licho. Słuchajcie, dwucentymetrowa warstwa lodu się na szybach zrobiła, na reflektorach, na masce, na dachu. Cały samochód w lodzie. Słuchajcie, śnieg, mówię, że jest nawet w lodzie. Dochodziło do takiej sytuacji, że za przeproszeniem, jak ja szczałem na, na, na śnieg, to, to moje, moje szczochy normalnie się momentalnie zamrażały.
Nawet się śmiałem, że z Borysem wyszedłem na spacer, to yy, po prostu mój, mój pies aż się bał chodzić, bo wchodził na przykład sobie na powiedzmy dwudziestocentymetrową skarpę śniegu. Wchodził, to było twardo, jak wszedł całym ciałem, łup, normalnie cały śnieg się pod nim zapadał i, i wpadał po prostu aż po brodę do śniegu, nie? Więc po prostu ja nie wiem, czy u was też to zjawisko zaszło, ale u mnie po prostu jest paranoja. Wszystko jest w śniegu. Ja ciekaw jestem, ile jutro e, samochodów się, e, za przeproszeniem, rozpierniczy po tym całym lodzie, bo mówię wam dosłownie, wszystko jest obrożone. Klamki, e, szyby, maski, e, nawet opony są w szronie lodowym. Wszystko jest w lodzie. Więc po prostu ja nie wiem, jak to kierowcy e, przeżyją. I, i dobra, na tym chyba dzisiaj skończymy tą część. Zobaczę, czy będzie długa, czy nie. Jeżeli będzie za krótka, to może ewentualnie jeszcze do was, dla was dogram kolejną część, bo tutaj widzę, że jest jedenaście minut po północy, więc jeszcze na przykład na jednego parta mogę sobie pozwolić. A jeżeli nie, no to, no to na tym skończymy. Mam nadzieję, że wam się podoba. Mam nadzieję, że, że dobrze się bawicie oglądając właśnie tą grę i cieszycie się, bo w końcu pierwsza gra, jedna z dwóch pierwszych gier, które są zrobione w H D, które mają jakąś fajną jakość. Więc e, no mam nadzieję, że... Co on zrobił? Co on to znowu od początku? Nie no, dobra, poczekajcie. Przejdziemy do innego screena i tam zapiszemy grę, bo on tu zapisał tą grę jeszcze przed rozpoczęciem tego wszystkiego, co żeśmy zrobili, więc to by było bez sensu, że znowu byśmy zaczynali od tego samego. O, tutaj skończymy, proszę bardzo. Tutaj skończymy. I cóż, ja się z wami żegnam. Mam nadzieję, że dalej będziecie z chęcią oglądali Machinarium i przygody Czesia. Tym bardziej, że teraz będziemy mieli trochę zabawy i tu najprawdopodobniej zobaczycie pierwszą zagadkę, której najbardziej nie znoszę w tej grze. Jaką? To już zobaczycie sami. Musicie wytrwać do epizodu czwartego Machinarium. Trzymajcie się ciepło. Bye bye.